Tak, no Tails ogólnie nie chciał nam nic zrobić złego, on jest kozakiem, on jest przyjacielem. Muszę się stąd wydostać. Czy to tutaj? Okej, trafiłem do Eggmana teraz. Czy to Metal Sonic? Czy my się ścigamy? Jeżeli się ścigamy, to bardzo źle, bo jestem z tyłu. Nie. On tu jest, on tu jest. O mój Boże. Dobra, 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 lecimy. Sonic Exe, Friends Exe. Obiecałem, że będę dalej grał, więc gramy dalej. Nie pamiętam, jak się w to gra. <laughs> O, mogę? O, dziękuję. Nie ma nieskończonych żyć czy coś. To by tak było przydatne. Dobra, więc teraz ja w to nie grałem już z miesiąc. Będzie przypominanie sobie, jak się w to do cholery <laughs> grało. Tak, to mogę skipnąć chyba. Okej, mogę po prostu spamować, żeby szybciej szły dialogi, ale skipować nie mogę. He? Martwe zwierzęta? Kto by mógł zrobić coś tak przerażającego? O kurde. Jakim cudem przeżyłem? O nie, to jest teraz to. Jak tu się biegło? Dobra, bo ja jestem przyzwyczajony, że jak się gra Soniciem w grach Exe, to jest dopiero intro, więc nie spodziewałem się tu Tailsa, ale to jest moja <laughs> wina. Za dużo się w inne gry Exe nagrałem. O, dobra, mam to. To nie było aż tak złe do przejścia, o ile sobie przypomnę, jak to się przechodziło. Tails, zostaw mnie w spokoju. O mój Boże, ten lis jest tak irytujący. Nie! Proszę, nie. Tails, nie rób mi tego. Tails, zostaw mnie. To jest sama końcówka. Nie! Do cholery! Tails to jest taka mała cholera. Dobra. Teraz to robimy speedrun. Jestem najlepszym speedrunnerem przyjaciele Exe. Nie możecie mi tego udowodnić, że nie jestem, ponieważ nie. Ja naprawdę nie chcę tego odcinka do kosza wyrzucić. Ja muszę dotrzeć chociaż dalej niż do Knucklesa. Jeżeli dotrę, jeżeli pokonam Knucklesa, to już nawet przyznam się, że dalej ta seria nie będzie trwać, jeżeli będzie zbyt trudne, W sensie, że nie będę mówił, że no, że wrócę do tej gry, tylko powiem, że nie będę grał, jeżeli się okaże aż zbyt trudna. Bo ja już tego Tailsa pokonywałem, myślałem, że go pamiętam. Niestety już straciłem na nim 5 żyć. O nie, jeszcze tak wysoko mnie wywaliło. To mi tak marnuje czas, bo Sonic musi wylądować jeszcze. O, chyba się udało? Nie, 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 Tails, błagam. Błagam cię, Tails.
Ez. Ale z ciebie Ez. Jesteś dla mnie Ez. Tak, no Tails ogólnie nie chciał nam nic zrobić złego. On jest kozakiem, on jest przyjacielem. Dobra, więc teraz pamiętam, że miałem nawet problem z tym, żeby dotrzeć do Knucklesa, bo ja robiłem coś strasznie głupiego. Okej, tu jest checkpoint, czyli teraz na spokojnie dotrzyjmy do Knucklesa. Nie gińmy bez sensu. No po co się denerwować? Po co? Teraz możemy iść tutaj. Ui. A tutaj trzeba było się rozpędzić? Dobrze pamiętam? Tak. Coś kojarzę z tej gry. To zawsze coś, no nie? Okej. I teraz tak, teraz tu będzie przycisk. Dobra, teraz tu odskoczę, żeby nie wpaść w to na dole. Przejdę tutaj i tu jest kolejny przycisk. A jestem mądry. Ja jestem... No dobra, nie jestem. Okej, chyba to tak miałem zrobić, bo jeszcze żyję, więc chyba jest git. O nie, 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 błagam. Zostaw mnie piwa w spokoju. Hamuj, Sonic, nie biegnij na hama. Okej, cutscenka. Dobra, więc teraz walka z Knucklesem. Jak dobrze pamiętam, to mam go wyczekać. A nie! Okej, to pomyliłem z inną grą. Mam w niego po prostu naparzać. O ja pierdzielę. Spoko te bomby, naprawdę. No, what? Nagle się zaczęło z krawędzi ekranu coś przylatywać, spoko. O mój Boże. Mogę powiedzieć, że bardzo nie lubię tego boss fighta. Bardzo nie lubię być one-shotowanym. No teraz chociaż zauważyłem, że to z krawędzi ekranu przychodzi, więc... Ile można? Straciłem już na nim 5 żyć, a walczę z nim... Czemu tego nie mogłem zniszczyć? Jestem prawie że pewien, że kiedyś zniszczyłem. Jak grałem w to. Nie mogę z niego zeskoczyć, ale mnie ta gra irytuje. No i w Beyblade'a się zamienił i co ja mam zrobić w tej chwili?
Tak ciężko było dodać do tej gry pierścienie czy coś, jakby... Te one-shoty mi się bardzo nie podobają. Jakby czemu ja go muszę uderzyć 25 razy, ale on może raz i wygrywa. To jest bardzo niesprawiedliwe, to jest bardzo niemiłe i to jest bardzo, bardzo smutne. Życie jest niesprawiedliwe. Czemu Sonic jest smutny? Bo jest smutny i ja jestem smutny, jest... Co ja mówię? Brzmi jak jakiś... Nie powiem co. Dobra, nie idzie najgorzej. O nie, nie rób tak, Sonic, błagam. Chociaż on mnie tam goni tak wysoko, więc trochę nadrabiam to... A nie, bo on i tak jest na dole, no to nie nadrabiam. Okej, to już jest koniec. Nie, Tails, błagam. Ez, za pierwszym razem. Dobra. Jestem zbyt dobry. <laughs> Dobra, to teraz idziemy na mojego ukochanego Knucklesa. Dobra. O dziwo, dotarłem do Knucklesa bez tracenia żadnego życia, więc to naprawdę się postarałem tym razem. Okej, po prostu sobie zdecydował, że tego nie złapię. To bardzo mnie rozkojarzyło. Dobra, na spokojnie. Nie będę go raszował. Po jednym hicie będzie wszystko git. Prawda? Pewnie, że będzie. Musi być. I on teraz się zamieni w Beyblade'a. Dobra. Okej, idzie dobrze. Nie będę ryzykował podwójnych hitów. Już wywalone. On przyspiesza, czy mi się wydaje? I teraz znowu. Bang. Nie, nie przyspiesza chyba. O mój Boże. To było tak łatwe. Kim ty jesteś? I ten fałszywy Tails. Czemu on odpowiedział tym samym Sonic? To błąd chyba jakiś. Pożałujesz tego. Jesteś w złym miejscu, żeby mi grozić. Kim wy jesteście? To nie ma znaczenia, Sonic. Wkrótce do nas dołączysz. Uuu, ale Sigma. Uuu! Okej, dziękuję, randomowa ściano z ziemi. Z ziemi, z nieba. Muszę się stąd wydostać. Okej, dzięki Textbox, że mi zasłaniałeś timer, który mi od razu powiedział, że powinienem się śpieszyć.
Chociaż ta muzyka też mi to bardzo dobrze podpowiada. Zgaduję, że mam znaleźć przyciski, prawda? Bo już dwa znalazłem. O, i chyba trzeci mam. Okej, coś brzmiało, jakby się otworzyło. Czy to tutaj? Okej! Trafiłem do Eggmana teraz. Muszę się dowiedzieć, co się stało z Knucklesem i Tailsem. To zaraz do twojej pytań dołączę, co stało się z Eggmanem. Tak zgaduję. Kto to jest? Czy to Metal Sonic? Nie, nie każcie mi znowu z Metal Soniciem walczyć. Błagam, nie róbcie mi tego. Gdzie on leci? Gdzie lecisz, kolego? Koleżko, wiesz, że się lubimy, no nie? Dobrze zrobione, Metal. Wkrótce Sonic dotrze prosto do mojej bazy. Hej, Egghead, widzę, co zrobiłeś z Tailsem i Knucklesem. O, już tu jesteś. Metal Sonic, zniszcz go. A, okej. Czy my się ścigamy jak w Sonicu CD? O to chodzi? Jeżeli się ścigamy, to bardzo źle, bo jestem z tyłu. Chyba go już nie dogonię, mimo to, że mi idzie bardzo dobrze. Aha, on już laser jakiś włączył. Dobra. Pełne skupienie, bo to jest przewalone. Nie, <laughs> zapomniałem o tym, bo poprzednim razem przez przypadek przez to przeskoczyłem. O mój Boże, to moja wina. To moja wina tym razem. Ja pierdzielę. Ja już nie... Co ja robię? Tak dobrze mi szło. Za pierwszym razem mi tak dobrze poszło. Prawie to przeszedłem za pierwszym. Okej, to było kozackie. Okej, tu będą te kolce, w które wpadłem ostatnio. Nie! On tu jest, on tu jest! Jest! O mój Boże! Perfekcyjnie! Taki timing idealny! Powiedz mi, co się stało z Tailsem i Knucklesem? Zostaliśmy lepsi, silniejsi. Wygląda na to, że nie da mi żadnej odpowiedzi. Muszę zdobyć Master Emerald. Mam nadzieję, że on ma odpowiedzi co do tego, co się stało.